Witam, tu Agnieszka z Syneo. W tym odcinku zaprezentuję, jak wygląda konfiguracja magazynu i czym są lokalizacje w systemie Optimes. Żeby skonfigurować magazyn, należy wejść do menu, do opcji Ustawienia, następnie wybrać Magazyn, Magazyny. W tym miejscu znajduje się lista istniejących już w systemie magazynów. Żeby dołożyć nowy, wybieram przycisk Dodaj i po kolei wpisuję nazwę magazynu. Niech to będzie magazyn podstawowy. Następnie muszę wybrać krótki symbol, który będzie wykorzystywany do opisywania lokalizacji znajdujących się w tym magazynie, więc nie może on być zbyt długi, maksymalnie trzy znaki. Ja wybiorę sobie symbol M P. Następnie należy wybrać nazwę firmy, która jest właścicielem tego magazynu. Następnie możemy wybrać, czy ten magazyn będzie dostępny do zleceń załadunku, czy będzie domyślny dla zleceń załadunku. Następnie jest miejsce na notatkę dotyczącą tego magazynu i poniżej część nazwana lokalizacje. Jest to miejsce, w którym możemy dokładnie opisać, jak wygląda nasz magazyn. A dokładniej mówiąc, opiszemy tutaj poszczególne lokalizacje znajdujące się na kolejnych regałach w tym magazynie. Przyciskiem Dodaj wstawiam pierwszy regał w moim magazynie. Regał ten jest określony skrótem nazwy magazynu i wartością jeden, jako że jest to pierwszy regał w tym magazynie. Jeżeli wskażę ilość kolumn, która jest na tym regale, na przykład dwie kolumny, i ilość poziomów, na przykład cztery poziomy, to przyciskiem Generuj utworzę wszystkie lokalizacje, które znajdują się na regale pierwszym w magazynie o skróconej nazwie M P. Żeby to bardziej zobrazować, proszę spojrzeć na prezentację. Przykładowy regał w magazynie. Załóżmy, że jest to regał pierwszy w magazynie o skróconej nazwie M P. W systemie będzie on oznaczony M P jeden, czyli regał pierwszy w magazynie M P. Regał ten składa się z dwóch kolumn oraz czterech poziomów.
Lokalizacje, które określimy w systemie, będą się odwoływały do nazwy regału, numeru kolumny i poziomu. I tak, pierwsza lokalizacja M P jeden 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 wskazuje na nazwę regału, numer kolumny i numer poziomu. Stąd taka nazwa M P jeden jeden jeden. Kolejna lokalizacja M P jeden jeden dwa podobnie wskazuje na nazwę regału, numer kolumny i numer poziomu. Stąd pełna nazwa M P jeden jeden dwa. Kolejna lokalizacja M P jeden jeden trzy wskazuje na nazwę regału, numer kolumny i numer poziomu. Stąd pełna nazwa M P jeden jeden trzy. Kolejne lokalizacje będą wyglądały podobnie. Jeszcze raz przyjrzyjmy się jednej z nich. Ta lokalizacja wskazuje na regał numer jeden, kolumnę drugą i poziom trzeci na tym regale. Stąd pełna nazwa tej lokalizacji M P jeden dwa trzy, czyli magazyn M P, regał pierwszy, kolumna druga, poziom trzeci. Mam nadzieję, że po tej prezentacji wygenerowane tu symbole kolejnych lokalizacji są bardziej czytelne. Proszę zwrócić uwagę jeszcze na to, że przy każdej z tych lokalizacji znajduje się wskaźnik pokazujący, czy jest ona w danym momencie aktywna, czy też nie. W podobny sposób mogę dokładać w moim magazynie kolejne regały, czyli tutaj przyciskiem Dodaj wstawiam kolejny regał, którego symbol jest M P dwa, składa się z nazwy magazynu i numeru kolejnego regału. Po podaniu ilości kolumn, na przykład ten regał będzie się składał z trzech kolumn i z czterech poziomów, i dodaniu przycisku Generuj, pojawiają się kolejne nowe lokalizacje na regale drugim w magazynie o symbolu M P. Żeby zapisać wszystkie te zmiany, klikam na dole przycisk Dodaj. Nowy magazyn wraz ze wszystkimi lokalizacjami został utworzony. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną porcję informacji dotyczącą konfiguracji magazynu.